Dobra. Sorki, że wcześniej tak głupio to tak zrobiłam, że to przez przypadek tak nacisnęłam, żeby przestała się nagrywać i tak. I potem już, no wiecie. To teraz. Dobra, gdzie ona? Czekajcie. Ale fajne. Moja koleżanka sobie. Będziemy grać. A ja już powiem. Mi obojętnie. Czemu grasz? A czemu nie mogę? No, nie pytałaś, to chyba nie. Przesuń się. Dobra. Co robimy? Bo nudno. A co wy myślicie? Przychodzą dzisiaj na noc. Nie do was. Do mnie Maja przychodzi. Dobra. Półki muszę ją zostawić. Co to ma być? Tutaj są dla niej grzyby. Zasłużyła na nie. Co? Cicho już bądźcie. A nudno nam. Chcemy, żeby przyszli. Tak. Ej, czemu siedzę na tobie? Nie wiem, ale... Ej! Jaj! Cześć! Cześć! Ej, fuj, co to ma być? Ej, ja tego nie chcę. To taki. No. Dobra. O, tutaj mamy Maję i papa. Spadamy. A co z nim innymi? Zostańcie z nimi, odwiedzemy ich. Jej! Oj, a gdzie moje? A tutaj. A książki masz nawet? No, wzięłam sobie książki. Ale fajnie dzisiaj. No, nie będę spać w moim nudnym pokoju sama z tymi bachorami w tym domu, oni cały czas marudzą w nocy. Tak. Prawda? No, moi też. Mówię ci całą prawdę. No, ja też ci mówię. Ja już mogę się ubrać? No może. Ja ubiorę sobie w to. No, nie jest tak ciepło. Nie jest tak ciepło. Wziąłem jeszcze taką. A, już będzie trochę cieplej. Oj, czekaj. Dobra. Ej, ty tak samo masz tą samą książkę co ja. No, ale fajnie. Tak, fajnie.
Dobra, to dam tu. Dobra, czekaj. Dobra, teraz jestem przygotowana. Parasolka w środku. Teraz jestem przygotowana. Ubiorę. Może na telefonie pogramy? Dobra. Patrzcie, mamy podobne sweterki. Tak, ale ja mam buta tylko. Czemu? Ściągnęłam. Gdzie? Tu, czekaj. Tutaj miałam te buty i ściągnęłam. O, fajne. Dzięki. Ekstra. <laughs> Nigdy takich nie dostanę. Czemu? Bo nie pozwalają mi. 2 godziny później zrobiło się ciemno. Dobra. Oj, ciemno jest. Idziemy grać. Dzieci. Nawet Maję? Kaj. Kaje? Nie, Majek, a dobra. Majek. Yeah! Co to miało być? Nie wiem. Ale chodźmy. W końcu do domu, bo nudziło mi się tu tak stać z nimi. My nie staliśmy, bo lubiliśmy się berek, tak. Berek, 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 berek. To nudne jest. Nie, nie. To jest bardzo, no nudne. Idę z wami. Nie idziesz. Jaje. Dobra, idziemy i śpimy. Idziemy spać. Dobranoc, ludzie. Co to? No ale dzieciaki. Musicie tu kilka miejsc zostać. Dobra, ja idę też spać. Ej. Dobra, ja też. Wyrzucę tam coś. Ma spada. Ja wezmę to swojego. O, kocham złoty kolor. Ha, to nie fair. Hehe. Wygrywam. Ale ja tego nie chcę grać. Ale ja chcę. Czy to... Uuu, teraz wygram. Nie ja. Ja wygrałam. Ej, zawsze przegrywam w tą grę. Głupie to jest. Nie gram już z tobą, nigdy. Zawsze wygrywam, bo ty nie umiesz grać. Nie, ty nie umiesz. Au, au, au. Co się stało? Jestem tu znowu. Dobra, chyba muszę iść do domu. Ubierz sobie. Wszystko okej. Przepraszam. Bardzo mocno pada. Ubierz to. Au. Miało być tak fajny dzień. A był okropny.
Napij się. Sorki, sorki. Proszę wybaczysz mnie? Nie. Au, mnie boli. Boli mnie. Au. Dobra. Idziemy do poczty. Tak, idziemy do poczty. Idziemy do poczty. Idziemy do poczty. Dobra, do poczty, ale bardzo szybko. Ale przepraszam, przepraszam. To nie było specjalnie. Mieliśmy razem tam spać, ale ja nie chciałam przegrać. Byłam zła, że przegrałam i do tego. Wiemy, ale to chyba nie było tak miłe. No dobra, to tylko gra była. Przecież nikt nie wygrał. Proszę mi wybaczyć. Nie, już nie jesteś moją najlepszą koleżanką. Nie. Nie lub, nienawidzę cię. A ja cię, boli mnie nadal. Ja cię chyba trzymam plecak. Nie daj mi to plecak. No to boli. Dobra, ale nie płaczesz, prawda? No. O, patrzcie tu. U, kwiatkowy. O, tylko dwa, nienawidzę. Tak mało. Dostałem tych prezentów. To idziemy do domu. Idziemy spać. I będziemy się żegnać z widzami i pójdziemy spać. Dobra. Ale ja się pożegnam. Ja. Jadwika. Ja nie chcę. Dobra, mama to zrobi. No dobra. Ale najpierw otworzymy jeszcze prezenty. Tak. Poprawić humor? Tak. Ale czemu w moim pokoju? Będą moje wszystkie. Moje. Masz, Maja. Dzięki. Może ja nie chcę otwierać. Ja pójdę, poczekajcie na mnie. Tak. Dobra. Kotek, dzisiaj był okropny dzień. Nienawidzę już mojej koleżanki, bo to już nie jest moja koleżanka, wiecie. Co ona mi zrobiła, to było tak smutne i bolesne. Ubiorę jeszcze sobie piżamę. Czemu ona mi to zrobiła? Dobra, już niech zapomnę o tym, albo będzie mocno chyba boleć. Dobra, spinka tu.
Tu. Oj, czekaj. Tu. Czepka. Tutaj. Dobra, chyba jeszcze to ubiorę. Dobra, już jestem gotowa. Czemu w tym? No dobra, tutaj. Wow, mój ulubiony perfum. Jak to perfum? A, dla mnie, dziękuję. Daj mi, dla mnie. No ja kupiłam to dla Marii, a nie dla ciebie, Kaja. Ale ładnie pachnie. Ale nie ma miejsca, gdzie to położyć. Masz, cicho. Chcemy otwierać prezenty, a nie słuchać tych twoich marudzeń. <gasps> Wow! Black, ty kupi. Okej, fajnie. Miau, miau. Miau, miau, miau. Ale fajny pan Bartek. No ma. No ma. Fajny, bo ten fajny perfum. A dzień, tak, tak. Dobra, idę spać. Dobra. Idźcie spać. Dobra, ja pożegnam się z nimi, a wy idźcie spać. No dobra, czekaj. Ja się ubiorę w piżamę. Oj. Tutaj, tutaj. Będę się żegnać. A ty idź spać. I wy dzieciaki też idźcie. No dobra. Ej. Fajny kotek. Tak. Kocham go już od razu. Ja też. Au. Ja mam piżamkę tutaj, tutaj. To było fajne. Prawda? Dobra, idziemy już spać, bo ona będzie marudzić, żeby mama będzie mówić, że idźcie spać. Dobra, chodźmy już spać. Dobra, teraz będę mówić końcówkę. Jak się wam podobało, dajcie lajka i suba i do widzenia w innych odcinkach. Pa!